Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii sezonów online. Rozpoczynam przygodę po nieudanym sezonie w czwartej lidze offline. Postanowiłem zagrać teraz kilka sezonów online. Oczywiście nadal będę próbował, jednak już rzadziej te sezony offline, jednak będziecie mogli zobaczyć je również na moim kanale. A więc pierwszy przeciwnik Ball So Hard. Dosyć dobra drużyna, co możecie zobaczyć na swoich monitorach.
Here's the shot. Pass in, really. Here's the shot.
Co mogę Wam powiedzieć odnośnie trybu sezonów online? Zauważyłem, różni się rozgrywka w trybie offline z komputerem. Trochę to wyglądało wolniej, te mecze się odbywały. W tym przypadku tutaj wydaje mi się, że szybciej te mecze, zawodnicy szybciej kontry można puszczać. Także trochę to inaczej wygląda.
Great chance. Brilliant opening. And hits it. And he scored right into the bottom corner. To do, but
Jak widzicie, do przerwy zdetronizowałem przeciwnika. Oddał tylko jeden strzał.
Well, he's lost the ball.
Czasami tylko tyle wystarczy, aby zdobyć gola.
Oh! And it's in the net for the goal. Cross coming in now. Hernandez! Morales. Hernandez. Surely he's going to score here. What a chance!
W meczach online postanowiłem, że więcej tych sytuacji Wam będę pokazywał, nie tylko bramki strzelone, oczywiście bramki przede wszystkim, ale do tego tutaj udało mi się jakąś, nie wiem, w którym mi to wcisnąłem, inną cieszynkę, której do tej pory nie było.
Surely he's going to score here. Out of this match, 4-1. Close range shot.
90. minuta meczu,
Goalkeeping from Cech. Opening day victory.
4-1, pewne zwycięstwo, 17 strzałów, 11 celnych przy 5 strzałach celnych przeciwnika.
4 or 5 games to get With a
3 punkty są, bardzo dobry start. Zobaczymy, jak to będzie się potoczyć, jak to będzie toczyło się dalej. Kolejny przeciwnik, Average Joels. Ma Suareza, Bainesa, dosyć dobry, drogi skład.
And to get two wins.
Nie porównywałem, czy akurat droższy niż mój, ale podobny.
Here comes the cross.
Zresztą to nie gra cena składu, tylko zawodnicy. To się liczy, jak ktoś gra,
He's in the clear.
a nie jakie ma karty.
Oh, the keeper got a touch. Shinji Kagawa. Hernandez! It's a goal from the header.
Po pierwszej połowie w tym meczu odwrotnie, tylko dwa celne strzały zakończone dwoma golami oddałem. Druga połowa już trochę wyglądała lepiej w moim wykonaniu.
Any player will want
Wynik nie zmienił się.
habit, and they seem to have acquired it.
Kolejne 3 punkty. Póki co seria dwa zwycięstwa tylko. Także jest bardzo dobrze. Co zauważyłem, to że będę musiał wymienić środkowego obrońcę. Ten z Tottenhamu, Chiriches, prawdopodobnie pójdzie na sprzedaż. Jeszcze nie rozsądziłem o jego losach, aczkolwiek nowy obrońca potrzebuje nowego obrońcy, ponieważ ten biega strasznie do ataku, przez co zostawia luki w obronie
Alberto Aquilani. And the shot's off. He's
i jestem przez to po prostu otwarty na kontrataki przeciwnika.
from the corner. They could attack from this, actually. It's a chance.
Raczej rozmyślam nad trzema zawodnikami, nad Kabulem, nad Kościelnym z Arsenalu, nad Vermaelenem z Arsenalu i również nad Dawidem Luizem z Chelsea, czyli nad czteroma. Zobaczymy, którego kupię. Tutaj, jak widzieliście, jakimś fuksem piłka przeszła pod nogi Demby Ba, a ten nie zawahał się ani chwili, wykorzystał sytuację.
Get away from the defender. Great chance. Oh, the goalkeeper's... This is the chance. And it's a goal here. Now could well...
Do przerwy 2-1. Jeden strzał oddałem więcej celny niż przeciwnik.
Demba Ba. Good way to score. Demba Ba. It's one back.
Druga połowa, jak możecie zobaczyć, przeciwnik strasznie otworzył się. Chciał zagrać do ataku.
It into the supporting player.
Otworzył, zostawił luki w obronie,
Could it be? And he's put it away.
In the natural
które starałem się bezlitośnie wykorzystać.
a distance.
In a goal.
90. minuta meczu, Demba Ba
Here's a chance.
ustalił wynik meczu na 4-2.
10. I think they're too good for this division, to be honest with you, and they'll be in Division 9 next season.
Yeah, I think they are too good. You're right, Martin. And the heat is off, isn't it?
3 mecze, 3 zwycięstwa, 9 punktów. Nie były to tak łatwe mecze, jak może wyglądało to na powtórkach. Jednakże jestem zadowolony, iż póki co idzie mi tak dobrze. Znajdźmy kolejnego przeciwnika. Jakim składem będzie grał? Nohaja Jequipo, Liga Hiszpańska. Ciekawym faktem jest, iż posiada Iniestę, który jest wart ponad 100 tysięcy coinsów. A więc pewnie trafił go w paczce, ponieważ, ale dziwi mnie, że nie sprzedał go i nie kupił sobie trochę lepszych zawodników.
It's a chance. He's going to shoot.
Jednakże w meczu nie odstępuje poziomem.
Between two very evenly.
Więcej strzałów oddał w pierwszej połowie niż ja, co w drugiej przyniosło gola już w 49 bodajże minucie. To już jedna piłka, musiałem wykorzystać finezję, żeby odrobić stratę.
Oh, what a good... It could have been if they'd done better today.
Akurat bramkarz wyszedł, przez co miałem lukę na finezję, co mi się udało.
Manager will be a little bit disappointed with the
Wyrównałem 3 pierwszy remis w sezonach online. Naprawdę to był ciężki mecz, ale zobaczmy, z kim będziemy grać w następnym spotkaniu. Real Cedros, 81 rating. Również Ruben Castro na ataku. Widzę, że to jest bardzo popularny gracz z Ligi Hiszpańskiej.
Ball works. Oh!
Not a decisive save. Chance for him. Oh, and that's a brilliant goal.
Jak widzicie,
If they do lose him, maybe
strzelił ten zawodnik Ruben Castro gola, a więc musi być dosyć dobry, skoro tak ludzie go kupują. Tu już od razu po stracie gola, rozpoczęcie od środka, Demba Ba po prostu przedryblował, też nie używał jakichś trików, balansem, ciałem i swoją finezją, że tak powiem.
Really frustrated.
Strzelił jednego gola, później strzelił drugiego gola.
And he strikes
Doprowadził mnie do zwycięstwa i do wygranej w całej dywizji 10.
manager and the manager
2000 punktów. Lecimy niedługo na następny odcinek z następną dywizją. Dzięki wszystkim za oglądnięcie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Następny niedługo. Trzymajcie się. Cześć.